Podziękowania dla Mai.intro.
No cześć, Maja, praktycznie się nie znamy, ale bardzo cię polubiłam od pierwszego filmiku, który cię zobaczyłam. Poprosiłam cię o intro. Nie wiedziałam, że to będzie takie cudne. Naprawdę wow, super, piękny. Piękne intro, jak już widzieliście, naprawdę wow. Maja się postarała, więc łapki w górę, subskrybujcie kanał Mai. Więc Maja, w przeciwieństwie do mnie, to jest wielkoludem, za przeproszeniem, nie? Tak, ona ma bardzo wielki talent. Naprawdę, ja byłam pod wrażeniem. Ja byłam pod wrażeniem, że ona robi takie cudowne intro. A teraz coś dla Mai.
Maja, ten miś jest dla ciebie. Dla ciebie. Aha, i proszę cię, odpisz na moje pytania pod właśnie tym moim intro, które ci zadałam pod twoim filmikiem, jak robiłaś dla mnie intro.
I ten miś jest dla ciebie. I ten wielki michu też jest dla ciebie, tylko że ja go nie sięgnę.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że podobało wam się intro. Pozdrawiam Maję. Dziękuję jeszcze raz. Pa, pa.